Wiesz co, admina nie ma, więc nic by ci się nie stało. Halo? Halo, halo? Dzień dobry. Dzień dobry. Tam, Wojciechu. No zaraz, jeszcze trochę się porucham tutaj na stolcu. Proszę pana, w lewo i w prawo. No <grym> mogę siedzieć już tak. Już ładny głos jest, czy jeszcze coś? <grym> no ładny. Bardzo ładny głos. Piękny, cudowny. Aksamitny. Witaj drogi widzu. Oglądając ten materiał, pamiętaj, że ten film jest tylko trolem Który po prostu ma na celu Cię rozbawić, a nie pokazać mój hardkorowy skill w Więc proszę, nie zmieniajmy na siłę jego charakteru. Dzięki, cześć. Lewo, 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 trochę, w lewo idź trochę. Zabij go. Nie, nie stój, nie wychylaj się. No, pa, o, co to jest? Jest w tym samym jest. miejscu, jest w tym samym miejscu. Jest. Nie, nie wychylaj się, bo wpatrzony jest.

Emoce ja jak przedak, nie mogę! Dawaj, ten... dawaj, że... dawaj! Dawaj ugryź go, ugryź go! Ugryź go! Ugryź! Go. Zrob... wychylcie się! Szybko! Opoję. 8! 7! 6! 5! Ugryz, ugryz! Ugryz! go! Ugryz go! No, no, oczywiście! Oczywiście! No, się... Oczywiście! Ale emocje jak miad obiad niech... <laughs> <Emocji> jak miad <laughs> wypadł <laughs> mm -hmm. Powinniśmy rozwalić tych dziadów na ich terenie. Powinniśmy aktywnie działać. Bo no, <laughs> Te windy są modne. No, oczywiście. Nie no, ale to jest prawdziwy Cejrowski ogódzie, więc. No. no jak Nieprawda. Ty... <laughs> Jaki to? Cejrowski, zadajcie pytanie. Cejrowski. Jakie jest twoje zdanie o papieżu? Jesteśmy dumni z jego osiągnięć No... Rozumiem, rozumiem Co tu jest pod spodem w tej ściółce? Robale, Glizby, ślimaki, pleśnie, grzyby Dumbo. Całe życie tutaj się toczy, bogate To się spuścił, kurwa, też? Tam grzebiesz Nie, to nie, nie, nie Jak to, kurwa, nie? Chciałem! Bo co w głowę? Łoj, oj, oj, oj! No oczywiście! <grym> no, <grym> nie wierzę Masz, no, laszki, ja czy nie masz wierzę. laszki czy nie masz laszku? No jak? A laszki? co to jest? <grym> Pistolet! Szczelość ten! Tak, proszę pana. Mój jest najlepszy! <grym> Kura! To się no, nie bo Jak? Oboj, ty przy ciebie mnie zabili, no. No i to ma być sensacja? Oooooooo! Oh. Oh, nie kurwa Potera, ty. I wszyscy się cieszą bardzo, a ja siedzę lekko przestraszony. Zbutkuję ja Hej, kupujemy VIP-a. Za 8 złoty. No, nie wiem co panu powiedzieć. Jaka, walka, ja <noise> No tak, proszę pana. Napłaś go zrobiłeś willo? Nie, to nie... Nie, nie A dlaczego? Czego... Czego mnie molestujesz? Policjancie jeden. O ja pierdolę. Co sądzisz o marihuanie? Mogę się spodziewać, że znowu jest w tym w tyle prawdy, co w przesiewaniu piasku. <śidden movies on screen> a ile jest prawdy w Ile jest do prawdy w piasku, Kapa Ej, a jak bym robił jakieś wiesz To dawaj takie osoby, które są bardziej realistyczne Które mogłyby grać w CESa. Ale po co? Nie... zabawy Nie wiem co panu powiedzieć tamto, to mu się udało To musi się Witaj w Co? Dzień dobry panu. No, to chciałbym, na to opowiadaj może. No, jesteśmy pod okupacją cały czas. Co mnie pan pyta? No, to może. Hehe, <gryzny> na na nagrywasz to? <gryzny> Czy nie? Na no, YouTube. Oczywiście! Panie Wujcieku. Jeszcze słyszę, proszę pana. Co tam u pana. Dobry, nie? Bindy. Dobra ma no. Koleś kolesiu. Szkoda czasu. Ty, a to może jest prawdziwy. Oczywiście. Ty ej. Widzisz? To 2 plus 2. O, takie proste pytanie. Zaczynamy liczyć. 1 kropka. 2 dwie kropki. 3, 3 kropki 4 cztery 4 kropki. A jak się nazywasz? FLASHBACK! Panie Czego? Czego mnie molestujesz? Szybki jest nie. Zamki pizdę Ale po co tak agresywnie? Młody człowiek. No bo, kurwa, to jest to, chan, bo no Nie ma sensu dyskutować kurwa, z czymś takim. No dokładnie. Wojtek ma rację. Proszę państwa, to słucham, to żeby to... rozmawiać na poważnie, to musimy wrócić do podstawówki. Dokładnie, Wojtek ma stację. Cejrowski sprzedawał uran do Czeczenów. Nieprawda, Pierdolony! Cejrowski, wracaj lepiej do dżungli, bo ci Nie, jestem na nie. Daj mi te buty, kurczę. Nie ma sensu, żeby to Cejrowski ukradł mi buty, o nie. Przypał. Ale po co? No. Nie idź tam. Idź tam, co ja ja lubię, lubię, idź no tam. Nie. To są obróżki odwołujące się tego, że co, zabijemy cię? Dobra, plantuj. Rozbraj, defuj Na trupie. Ało tu Dlaczego oni się wysadzają? Dlaczego? Widzę, że wytrwałeś do końca, a to oznacza, że mój materiał choć trochę ci się podobał. Więc daj łapkę, no i jeśli jeszcze nie dałeś suba, to do dzieła. Elo. Co? Może co mają? Co, to, co to znaczy? O, bez głowy. Nice. Maciek, jeszcze raz powiedz.